Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, ustaną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I rozkazał ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy te 7 chlebów, dzięki uczynił, połamał je i dawał uczniom, aby je rozdzielali tłumu ludowi. Mieli też kilka rybek. Odmówił błogosławieństwo nad nimi i polecił je również rozdać. Jedli i nasycili się, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś tych, którzy jedli, około 4000. Potem ich odprawił.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Pan dał pożywienie swoim czcicielom, alleluja.
Aby uwiecznić pamięć swoich cudów, alleluja.
Módlmy się. Tchnij w nas, Panie, swojego ducha miłości i w swojej dobroci doprowadź wszystkich do jedności, których posilasz jednym chlebem niebieskim. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Daj rękę. Poczekamy na... Mamy teraz nie wejdziemy. Poczekamy tutaj i przejdziemy drugą stronę. Niech przejdą wszyscy.
U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, który pod postacią chleba, który pod postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostyi jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy.